6 kwietnia rozpocznie się rekrutacja dzieci do publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych oraz pierwszych klas szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Siechnice. Co ważne, dzieci realizujące wychowanie przedszkolne w dotychczasowym przedszkolu czy oddziale przedszkolnym nie biorą udziału w rekrutacji. Rodzice składają jedynie deklarację kontynuowania przez dziecko wychowania przedszkolnego. Pozostali podlegają procesowi rekrutacji, a pod uwagę brane będą następujące kryteria.
Niepełnosprawność rodzica, niepełnosprawność jednego z rodziców lub obydwojga, niepełnosprawność rodzeństwa, samotne wychowywanie dziecka lub też dziecko objęte pieczą kuratorską. Te kryteria mają równą wartość liczbową i w przypadku, kiedy mamy kandydatów posiadających równowartość punktową, uruchamiamy drugi etap rekrutacji i wtedy stosujemy tak zwane kryteria lokalne, które są podjęte na podstawie uchwały Rady Miejskiej. Do tych kryteriów zaliczamy w przypadku dzieci przedszkolnych przede wszystkim dziecko w pierwszej kolejności otrzymuje najwięcej punktów dziecko, które posiada obowiązek przygotowania przedszkolnego. Następne kryterium to jest dziecko rodziców pracujących bądź też uczących się. Kolejne kryterium jest to odprowadzanie podatków PIT na rzecz gminy Siechnice. Następnie rodzice pracujący. Kolejne kryterium jest to objęcie dziecka nadzorem kuratorskim i również jedno z kryteriów jest to kryterium dochodowe.
Co ważne, dzieci realizujące wychowanie przedszkolne w dotychczasowym przedszkolu czy oddziale przedszkolnym nie biorą udziału w rekrutacji. Rodzice składają jedynie deklarację kontynuowania przez dziecko wychowania przedszkolnego. Pozostali podlegają procesowi rekrutacji, a pod uwagę brane są kryteria takie jak np. wielodzietność rodziny kandydata. Rekrutacja odbywa się drogą elektroniczną poprzez stronę internetową nabor.pcss.pl/Siechnice. Wchodząc na stronę, należy wybrać przedszkole i właściwą lokalizację, na której będą dostępne szczegółowe informacje o naborze, dokumenty oraz wzory formularzy. Podobne zasady obowiązują przy rekrutacji do klas pierwszych szkół podstawowych.
Ta rekrutacja odbywa się w odmienny sposób, dlatego że mamy zapisy ustawowe, które nam nakazują przyjęcie do klasy pierwszej szkoły podstawowej ucznia zamieszkującego w obwodzie szkoły. W przypadku, kiedy w tych klasach pierwszych będziemy posiadać wolne miejsca, wówczas zastosowane są kryteria lokalne wynikające z podjętej uchwały.
Wszelkie informacje znajdują się na stronie nabor.pcss.pl.